Pełna współpraca, pełna kontrola. Inspekcje odpowiedzialne za jakość żywności połączyły siły. O zmianach wprowadzanych na przejściach granicznych już za chwilę. Małgorzata Malecha-Pastuszko. Dzień dobry, zaczynamy Agrobiznes. Genetyka, zdrowe stado, dobre pasze. Sposób na sukces producentów mleka. Z każdego metra kilka kilogramów tygodniowo. Ogórki rosną jak na drożdżach. Jak co roku przed Wielkanocą ruszają poszukiwania strusich jaj. Cztery inspekcje odpowiedzialne za bezpieczeństwo żywności podpisały porozumienie o współpracy. Chodzi o usprawnienie i uszczelnienie kontroli żywności na przejściach granicznych. W praktyce oznacza to wspólne sprawdzanie, jaka żywność trafia na nasz rynek i w rezultacie skrócenie kolejek oraz większe oszczędności.
W tej sprawie porozumiały się Sanepid, Weterynaria, Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych oraz Ochrony Roślin i Nasiennictwa. Te cztery instytucje, choć na co dzień działają oddzielnie i kontrolują zupełnie inne towary, na przejściach granicznych będą ze sobą współpracowały.
Współpraca funkcjonalna to jest niezwykle ważne. To da nam szansę na to, żeby po pierwsze odprawy były krótsze, po drugie sprawniejsze, po trzecie bardziej racjonalne. Szybka odprawa to odprawa istotnie tańsza.
Zacieśnienie współpracy i wspólne kontrole tam, gdzie to możliwe, nakazuje Bruksela, która jeszcze w tym roku zmieni przepisy określające sposób ich przeprowadzania.
Wchodzą nowe przepisy Unii Europejskiej, które nieco zmieniają zasady wykonywania kontroli. No i właśnie <clears throat> wymagają lepszej koordynacji, lepszego wyposażenia sprzętowego i chcielibyśmy właśnie tym wymaganiom sprostać.
Choć zawarcie porozumienia między inspekcjami zainicjował główny inspektor sanitarny, to weterynaria będzie wiodącą instytucją kontrolującą na granicy. Tym bardziej, że jako jedna z pierwszych wdrożyła już nowe zasady i uszczelniła system nadzoru.
Mamy graniczne inspektoraty weterynarii, nie wszyscy mają swoje siedziby. Inspekcja weterynaryjna posiada. Jednakże tutaj rozporządzenie Komisji Europejskiej 625 wprowadza pewne regulacje i te porozumienie nam ułatwi dostosowanie się do nowego prawa.
Niewykluczone, że dzięki współpracy służb żywność sprowadzana do Polski kontrolowana będzie tylko raz, jednocześnie przez kilka inspekcji, a nie jak dotąd pojedynczo, co wydłużało czas oczekiwania na dopuszczenie do obrotu.
Też daje, że tak powiem, podstawy do tego, aczkolwiek trzeba pamiętać, że my możemy robić na podstawie przepisów, między innymi Konstytucji dla biznesu, z której wynika, że w jednym <laughs> momencie może jedna służba kontrolna kontrolować, chyba że się przedsiębiorca zgodzi.
Zmiana sposobu kontroli żywności na przejściach granicznych ma wejść w życie w ciągu 3 miesięcy.
Trzynastka czy Mama 4+. Zainteresowanie tymi programami jest bardzo duże, a mogą z nich skorzystać także osoby ubezpieczone w KRUS. Pieniądze na rozwój inwestycji w gospodarstwie można z kolei otrzymać w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Ważne jednak, żeby wnioski złożyć w terminie.
Matki, które urodziły i wychowały co najmniej czworo dzieci, także te ubezpieczone w KRUS, mogą po osiągnięciu wieku emerytalnego otrzymać świadczenie rodzicielskie. Jest się o co starać, bo to 1100 zł miesięcznie. Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego będzie wypłacać także tak zwaną trzynastkę, czyli dodatkową emeryturę.
Świadomość społeczeństwa jest taka, że tylko i wyłącznie te osoby, które uzyskały jakieś świadczenia z ZUS-u. Nieprawdą. Jest to też również rolnicy czy osoby, które otrzymują jakiekolwiek świadczenia emerytalne z ZUS-u, również otrzymają tą emeryturę dodatkową.
Rolnicy mogą także składać wnioski o pomoc na inwestycje związane z produkcją mleka krowiego, bydła mięsnego i prosiąt. Przyjmują je oddziały regionalne Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Pomoc finansowa może być wypłacona w wysokości maksymalnie do 50% poniesionych kosztów kwalifikowalnych, czyli wartości netto inwestycji. Natomiast w przypadku osób wspólnie wnioskujących i młodych rolników ten poziom pomocy jest podwyższony, tak jak w poprzednich naborach, do 60%.
Inwestycje można dobrze przemyśleć, bo czasu jest sporo. Wnioski będą przyjmowane do 27 maja.
Odpowiednia genetyka, zdrowotność stada oraz jakość pasz to zdaniem najlepszych hodowców krów mlecznych z Mazowsza trzy podstawowe warunki dobrej wydajności oraz żywotności zwierząt.
Nasza stutysięcznica w tej chwili chyba dała 115 tysięcy laktacji życiowej, a obok niej stoi pierwiastka, która bardzo dobrze się zapowiada.
To stado to duma państwa Murawskich z Golan. Rolnicy utrzymują blisko 70 sztuk bydła. Nie zamierzają już zwiększać hodowli. Pracują tylko nad poprawą wydajności i zdrowotności zwierząt.
Na pewno jest bardzo ciężka, wymaga organizacji przede wszystkim, skupienia, wiedzy.
Obora jest pod oceną wartości użytkowej mleka już od dwóch pokoleń, bo od 61 roku.
Z dawien dawna to było w tym gospodarstwie. Syn powiedział mi ostatnio, że krów nie będzie chował, tylko będzie bydło mięsne chował, że za dużo pracy przy tym jest, ale tak jak profesor Kowalski kiedyś powiedział, że ludzie, którzy mają krowy, dom mogą sprzedać.
Bo o stado trzeba dbać. Państwo murawscy dużą wagę przywiązują do genetyki. Jak mówią, żeby krowy odwdzięczały się wysoką jakością mleka, muszą mieć dobre warunki i być odpowiednio żywione.
Dużo wydajemy na dodatki paszowe, stawiamy na profilaktykę. Same dodatki paszowe miesięcznie nas kosztują około 4000.
Takie inwestycje procentują i dają satysfakcję, a doświadczenia warto wymieniać w gronie najlepszych podczas dorocznych spotkań organizowanych przez Polską Federację Hodowców Bydła i Producentów Mleka.
To jest najtrudniejsza dziedzina w rolnictwie, jeżeli chodzi o produkcję mleka, hodowlę bydła.
Ale dlatego też wręcz wskazane jest, żeby po rocznym podsumowaniu zaprosić hodowców, żeby świętować właśnie wyniki tych ich ciężkiej pracy.
Dzięki wiedzy producentów, która niesie postęp hodowlany, jesteśmy w europejskiej czołówce.
Ciężka praca, aczkolwiek robimy to, bo nie tylko musimy, ale lubimy, tak? Dlatego też jakaś satysfakcja z tego jest. No, też pobyt dzisiaj na takich laurach. Coś za tą pracę.
Naszym takim celem to jest nie tylko wyprodukowanie w tym roku ileś tam mleka, ale wyhodowanie takiej krowy, żeby ona na przykład w swoim życiu dała 100 tysięcy mleka. No, ile mamy krów takich 100-tysięcznych w gospodarstwie?
Jest około 5.
A nagrody dodatkowo motywują.
Wśród nominowanych projektów są dwa z Polski. Jutro w Brukseli ogłoszenie wyników konkursu na najlepsze inspiracje z wykorzystania unijnych środków na obszary wiejskie.
Spośród 176 zgłoszeń przekazanych przez Krajowe Sieci Obszarów Wiejskich komisja konkursowa wybrała 25 projektów, w tym dwa z Polski. Jeden to rozwój gospodarstwa z wykorzystaniem środków programu rolno-środowiskowo-klimatycznego, drugi z komputerem za pan brat, warsztaty dla osób wykluczonych cyfrowo.
Do 11 kwietnia do godziny 12 można głosować internetowo, z komputera, można oddać jeden głos. I to, co ważne, jest to głosowanie bezpłatne, tak żeby każdy może zagłosować. Zachęcamy, zapraszamy do głosowania na te polskie projekty, żeby Polska pokazała znowu, że to rolnictwo jest bardzo dobre.
Główne nagrody zostaną przyznane w 5 kategoriach. Dodatkowo wyróżniony zostanie jeden projekt wybrany w głosowaniu internetowym.
Za nami trudny sezon, przed nami jeszcze trudniejszy, komentują sadownicy. W chłodniach i magazynach wciąż jest jeszcze sporo jabłek. Brakuje dobrej oferty handlowej.
Tak dużo owoców i tak niskich cen o tej porze roku nie było już dawno. W spółdzielniach ogrodniczych kilogram jabłek deserowych kosztuje zaledwie 75 groszy. Oferty grup producenckich dla sadowników nie przekraczają 50-60 groszy, co oznacza, że po przesortowaniu towaru ceny spadają o 10-20 groszy. A na pieniądze trzeba czekać aż 3 miesiące. Część sadowników decyduje się więc na sprzedaż jabłek deserowych do przetwórstwa. Tu zapłata jest szybka, a stawki niewiele niższe. Kilogram takich owoców jest wyceniany dziś średnio na 35 groszy za kilogram. Niewielki jest popyt na krajowym rynku, niewielki jest też eksport. Część jabłek sprzedajemy do Egiptu i na azjatyckie rynki wschodzące. Ale to zbyt małe ilości, by pozbyć się nadwyżki. W ocenie ekspertów zabraknie nam jednego handlowego miesiąca, by sprzedać zapasy. A to oznacza, że w nowym sezonie trudno będzie odtworzyć produkcję na wysokim poziomie. Paradoksalnie taka sytuacja może pomóc sadownikom i wesprzeć ceny.
Do siechnickich szklarni pod Wrocławiem po trzyletniej przerwie powróciły ogórki. Większość ogrodniczej produkcji to nadal pomidory, szczodrze doświetlane i dogrzewane, ale jedną szklarnię zajęły szpalery ogórków.
Wiosenna uprawa ogórków oznacza sadzenie rozsady w styczniu, pierwsze zbiory w marcu i ciągłą walkę o miejsce na sklepowej półce wśród nowalijek.
Przedsiębiorstwa polskie ze względu na wysokie koszty ogrzewania nie mają jeszcze tak dużo produktu, natomiast holenderskie produkty czy produkty południowoeuropejskie dominują w tej chwili na rynku europejskim.
Nowa edycja szklarniowych ogórków rośnie bez chemii, chroniona biologicznie.
Wykorzystuje się naturalnych przeciwników szkodnika. One się rozmnażają i niszczą, zjadając szkodniki.
To wojna biologiczna na śmierć i życie, złe przędziorki kontra drapieżne roztocza.
Rozkładamy plakietki, na których są jaja owadów pożytecznych, lub składamy saszetki, w których znajdują się już owady dorosłe. One wychodzą, składają jaja na owadach szkodnikach lub pasożytują je w inny sposób.
Wbrew pozorom nie chodzi o to, by szkodnika zeżreć ze szczętem i wybić do nogi. W szklarni ma panować monitorowana równowaga między siłami dobra i zła.
Nie możemy przekroczyć dużą liczbą owadów pożytecznych, ponieważ zjedzą wszystko i zostaną po prostu głodne i zdechną.
To czysty pragmatyzm każe wybierać producentom ochronę biologiczną. Takie ogórki można zbierać dzień w dzień, bez okresu karencji. I choć nie widać po nich, czy były pryskane, czy też szklarniowe szkodniki trzymano w ryzach za pomocą terroru biologicznego, ale za to są zdecydowanie świeższe od ogórków z importu.
Jest to kwestia transportu. To może być nawet kilka dni, nawet do 7 dni różnica, dlatego ogórki sprowadzane bardzo często są pakowane w opakowaniach dotyczących jednej sztuki, natomiast nasze są sprzedawane w luzie, co też świadczy o ich świeżości.
Ogórki rosną jak na drożdżach, z 1 metra kwadratowego 2-3 kg tygodniowo.
Trwają uboje młodych strusi, a popyt na żywiec jest duży zarówno za granicą, jak i w kraju. Jednak przed Wielkanocą największe zainteresowanie jest strusimi jajami.
Jednak o strusie jaja nie jest łatwo, bo na rynku co roku jest z ich podażą problem. Najczęściej można je kupić w gospodarstwach agroturystycznych, gdzie strusie nie są przeznaczone na mięso, mają więc szansę na osiągnięcie wieku 3 lat. A dopiero wtedy ptaki te zaczynają znosić jaja. W fermach hodowcy, chcąc rozwijać produkcję lub chociaż utrzymać stałą ilość ptaków, większość jaj przeznaczą na pisklęta. Jaja już od końca marca trafiają do inkubatorów. W okresie przedświątecznym za strusie jajo trzeba zapłacić od 70 do 75 zł. W sklepach, choć tu są rzadko dostępne, około 100 zł. Przetwórcy natomiast prowadzą ubój młodszych sztuk strusi pod podpisane wcześniej kontrakty. Ceny skupu ustalane są raz na rok. Kilogram żywca kosztuje teraz tyle samo co w 2018, czyli 12 zł.
Wyjdą czy nie wyjdą? I podstawowe pytanie, kiedy? Do angielskich rybaków dopłynęły już wieści o kolejnym przesunięciu Brexitu. Opowiadają się za jak najszybszym rozwiązaniem tego problemu i odzyskaniem stref połowów na własność.
Podczas rozpoczynającego się dzisiaj nadzwyczajnego szczytu Rady Europejskiej szefowa brytyjskiego rządu zamierza zabiegać o przesunięcie terminu wyjścia jej kraju z Unii na 30 czerwca. Nieoficjalne doniesienia z Brukseli mówią o końcu roku bądź marcu. Po porannej fali doniesień kutry w Hastings w hrabstwie Sussex dobijają do brzegu. Członkowie załóg nie na takie wieści czekali.
Our family's fished here for 1,000 years and fished sustainably, and we had plenty of fish stock up until we went into Europe.
Jesteśmy tu od wieków i poławiamy w sposób zrównoważony. Mieliśmy wspaniałe zasoby ryb, aż do czasu, jak nie zaczęli korzystać inni rybacy.
Then it was plundered to extinction nearly. It's come back, but the problem
Wspólna polityka rybołówstwa nas wykończyła. Rybacy twierdzą, że ich kwoty są niewystarczające i z każdym rokiem coraz mniejsze. Gdy złowią za dużo, muszą ryby wyrzucić, bo inaczej ryzykują grzywnę. Dlatego małe załogi mówią szybkiemu opuszczeniu Unii tak.
If we get our waters back, it'll make a big difference, especially on little communities like this.
Jeśli odzyskamy nasze wody, to status naszych małych społeczności rybackich znacznie się poprawi.
You should see fishing improve.
Rybacy w Hastings wierzą, że odłączenie się od wspólnoty otworzy przed nimi nowe horyzonty. Europejscy sadownicy myślą już o nowym sezonie, a po zeszłorocznym zostały jeszcze ogromne zapasy. Zdaniem Światowego Stowarzyszenia Producentów Gruszek i Jabłek najwyższe od 12 lat. Według ostatniego raportu w magazynach znajdują się jeszcze 3 miliony ton jabłek, o ponad milion ton więcej niż w ubiegłym roku. Największe rezerwy są w Polsce, we Włoszech i we Francji. Jeśli chodzi o odmiany, niemal 1/3 unijnych zapasów na początku wiosny stanowiły jabłka Golden Delicious. W chłodniach są jeszcze Idaredy, Gale i Jonagoldy. Szybkie tempo zbiorów soi w Argentynie. Ostatnie dni sprzyjały uprawom i rolnicy liczą na doskonałe plony, które mogą przekroczyć prognozowane obecnie 53 miliony ton. Handlowcy z giełdy Buenos Aires wyliczają, że średni plon z hektara może być wyższy niż przewidywane 4,5 tony. Ale doskonałe prognozy nie przekładają się na większą sprzedaż. Słaba waluta i zawirowania w światowym handlu przekonują argentyńskich farmerów do przetrzymywania ziarna. Obstawiają, że wartość kontraktów na soję będzie rosła. Do tej pory plantatorzy zawarli umowy handlowe tylko na 16% upraw. W zeszłym roku mieli już zakontraktowaną ponad 1/3 plonów.
Wczorajsza sesja na warszawskim parkiecie zakończyła się zwyżką, ale inwestorzy liczyli na więcej. Dziś otwarcie także na plusie. WIG20 zyskuje niespełna 0,5%. Równie niewielkie zmiany na rynku walut. NBP wycenił dziś dolara na 3,80 zł, euro na 4,28 zł, frank kosztuje 3,80 zł, za funta trzeba zapłacić 4,97 zł. To wszystko dziś. Za chwilę Agropogoda, kolejny Agrobiznes jutro o 7:50 na antenie TVP Info. Do zobaczenia.